Dziwicie się, o co chodzi, tak? Bo e, widzicie kobietę, a słyszycie faceta. <laughs> No właśnie, już Wam e, opowiem, a ja idę do, e, do Honoraty i ściągnę swoje okulary. E, zapytam Maćka. Maciek, sprawdź proszę, czy nas dobrze widać. Elegancko. Maciek pokazał tak, to znaczy, że jest elegancko. Cześć, dzień dobry, witam Was, chciałem powiedzieć w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego albo w Honoratka Leśna Gratka. No właśnie, a tak naprawdę witam Was z najbardziej wystrzałowego adresu w Zielonej Górze, czyli jesteśmy w siedzibie Strzelca na Mechaników siedemdziesiąt siedem. Moim gościem jest pani Honorata. Cześć, Honorata.
Cześć Piotrek, ja również witam Państwa bardzo serdecznie.
Czyli Honoratka Leśna Gratka zajechała do Zielonej Góry. E, miało być nocne polowanie, bo jest tutaj tyle sprzętu, jednak powiem Wam tak, te nocne rozmowy były więcej warte niż wyjście do łowiska. Tak czasami jest, że jak myśliwi się spotykają, to siedzą, rozmawiają, wspominają, opowiadają różne, różne przygody. Ale dobra, do rzeczy. Honorata, przywiozłaś tu trochę sprzętu. Powiedz mi, co tu się będzie działo?
No chciałam właśnie wykorzystać go, przetestować razem z Tobą na polowaniu, ale wyszło tak jak wyszło. Co się odwlecze, to nie uciecie, nie uciecze, polowanie odłożymy na drugi raz, a dzisiaj opowiemy troszkę o sprzęcie nowości Pulsara.
Ale oczywiście.
Zaczniemy od Pulsara.
Okej.
Słuchajcie, mamy dwa małe termowizorki.
Okej.
Jeden ma obiektyw trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, drugi ma obiektyw trzydzieści.
Aha. Aha.
Obydwa są malutkie. Nie masz kieszeni? A może masz?
Mam, poczekaj, pokaż.
Może, może właśnie pokaż, jak on się zmieści w każdą kieszeń.
Okej. X G, Axion X G trzydzieści pięć.
I, i właśnie co najważniejsze, słuchajcie, tu jest matryca X G trzydzieści pięć o rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt.
Mhm. Słuchajcie, Honorata widzę, że jest bardziej obcykana w tych wszystkich ustawieniach niż, niż Maciek, który zawsze tutaj jest ze mną i wiecie, to ja jestem od tego, żeby robić pokaż kotku, co masz w środku, a Maciek technicznie, a tutaj dzisiaj Honoratka Leśna Gratka, wszystkie parametry techniczne.
No nie do końca, nie do końca, nie do końca.
No dobra, okej. I <laughs> Ma- Maciek.
Bez, bez kartki, pewno gdzieś ściągawka leży. <laughs>
Okej, X G trzydzieści pięć Axion i trzydzieści, tak?
Słuchajcie, wszyscy szukali takich termowizorków malutkich, poręcznych, a właśnie o, o wysokim sensorze.
Aha.
I to Pulsar zrobił.
Okej.
Cena takich noktowizorków też jest bardzo dobra, przystępna. Ten trzydziestka obiektyw kosztuje siedem dwieście, trzydziestka piątka osiem dwieście, więc każdy może sobie kupić.
Okej. Pamiętajcie, pamiętajcie, że te ceny, które podajemy, są ceny na dzień emisji naszego live'a. Jeżeli oglądacie tego live'a za pół roku, to te ceny mogą się zmienić. Mogą spaść, mogą wzrosnąć. Tego nikt z nas nie wie, jak będą wyglądały ceny za, za pół roku. Na dzień...
A za pół roku to Pulsar wymyśli coś nowego.
E... A, na przykład, nie?
I właśnie, i już będzie po wszystkim.
To pewnie. Okej. Dobra, mamy, yy, mamy dwa Axiony.
To są te dwa odkładamy, które już tak już powiedzieliśmy cokolwiek.
Okej.
Tu jest lornetka termowizyjna, słuchajcie, nazywa się Merger X T pięćdziesiąt L R F, czyli z wbudowanym dalmierzem laserowym.
Okej. Okej.
Testowaliśmy.
Jeszcze nie ma takiej lornetki na rynku. To jest lornetka ze stabilizacją obrazu.
No,
Sensor H D, rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery.
pięknie.
Początkowe powiększenie dwa razy może zwiększyć do szesnastu. Super. Jedziesz, idziesz, a obraz ci stoi w miejscu.
No i to jest piękne. I mówi to kobieta, jedziesz, idziesz, a, o, a obraz stoi w miejscu. Okej, dobra. Ja jak zwykle musiałem, bo tak z Maćkiem mamy, że my czasami też, jak to mówił nasz łowczy okręgowy, tym cienkim śrutem musi być. Mogę zerknąć?
Proszę.
Słuchajcie, to jest chyba coś, na co ja czekałem. Ja już powiem tylko tyle. Z tego podwóreczka, które tutaj mamy wyłożone, ten merger na pewno zostanie ze mną, bo na pewno będę chciał go przetestować, bo skoro ma stabilizację, to naprawdę jestem ciekawy.
Ja już go testowałam w łowisku i mogę ci powiedzieć, że jest, nie użyję jakiegoś niecenzuralnego słowa, ale bardzo dobry, bardzo dobry.
Bardzo dobry. E, sprawdzimy to dla Was. Ok, mergera z... E...
Wbudowany dalmierz laserowy na tysiąc pięćset metrów, zwiększona odległość, Piotrek, to jest w ogóle rewelacja.
Ok. Ok, sprawdzamy, e, sprawdzimy mergera. Co jeszcze, Honorata, bo widzę, że e, tu są rzeczy też, o których nie możemy jeszcze mówić i nie możemy pokazywać.
Których na razie nie możemy powiedzieć, ale powiemy wkrótce, tak.
Wkrótce, powiem Wam tylko tyle, ten obiektyw jest potężny, ale... Okej, dobra, tego nie pokazujemy. E, mamy jeszcze, widzę, dwie delty, z czego jedna to...
Tak, mamy dwie delty. Chciałam wam pokazać tutaj deltę Javelin. Już jest na rynku od pół roku, specjalnie zaprojektowana, zrobiona dla strzelców, którzy używają tej lunety na strzelnicy.
Aha. Okej.
Ponieważ wiesz, że tam są te zmniejszone tarcze, lisa i, i tak.
Tak, wiem, wiem.
I wtedy strzelcy przy piętnastokrotnym powiększeniu nie mogli dobrze dostrzec tych linii cieniutkich.
Dobra, to miała być, Honorata, niespodzianka.
Więc,
To ja tą niespodziankę dzisiaj złamię. E, już w najbliższą niedzielę będzie specjalny odcinek z wyjątkowym gościem, czyli z Krzysztofem Stefaniakiem, który przybliży Wam właśnie tą oto lunetę.
aha.
Opowie, jak strzelać ruchomą tarczę dzika, no bo przecież jest specjalistą w tym temacie, i przybliży tą właśnie lunetę, czyli Deltę Javelin.
To ja już więcej nic nie będę mówiła.
Nie.
Czekamy na odcinek. Pan Krzysio świetnie na pewno ją y, opowie o niej.
Dobra, mamy y, Javelina w niedzielę, ale mamy też jeszcze jedną lunetę.
Mamy tutaj lunetę taką już, którą wszyscy znają, dwa i pół do dziesięć na pięćdziesiąt i mamy lornetkę.
O, zestaw.
Słuchajcie, i kupując tą lunetę, dostajecie lornetkę gratis.
W porządku.
To jest promocja Delty przygotowana specjalnie dla osób nowo wstępujących do Polskiego Związku Łowieckiego.
A, czyli, czyli stary myśliwy.
Ale ty też możesz ty też możesz kupić, starzy też mogą skorzystać z tej oferty.
A, starzy też.
Także oferta jest dla wszystkich. Przepraszam, tak powiedziałam, stary Piotr.
Założę okulary, <laughs> po, pomuskam swoją brodę.
<laughs> Postarzyłam cię, ale trudno. Doświadczony myśliwy, czyli starsi myśliwi też mogą kupić ten zestaw w promocyjnej cenie.
Okej.
Kupujesz lornetę, lornetkę masz w gratisie.
I ile taki, ile taki zestaw?
Ten zestaw będzie kosztował dwa osiemset dziewięćdziesiąt.
Kurde, całkiem przyzwoita, całkiem przyzwoita cena.
Lornetka osiem na pięćdziesiąt sześć.
W porządku. No i co? Mógłbym powiedzieć, że mamy, e, mamy wszystko przybliżone, co tutaj e, jest, ale ja mam, ale ja mam coś, słuchajcie, fajnego na koniec, co postanowiłem e, schować i nie pokazywać wam tutaj, bo ta rzecz na pewno e, przykuje waszą uwagę, bo idą mroźne dni, poza tym są już e, noce chłodne, a pewnie wybieracie się czasami na nocną zasiadkę, na ambonę.
No ja więcej nic nie mam.
Uwaga! Mam taką walizkę tutaj. Walizka z napisem Delta, nie? Co to jest? <laughs> Taki numer, słuchajcie, podgrzewane siedzisko od Delta Optical. Tego nie było. E, nie wiem, jak to jest ładowane, ale jest włącznik.
Ładowana jest na powerbanka.
Ja zobaczę, co jest w środku.
Tak.
Powiem wam tak, kiedyś, jak byłem mały, jak u mojej babci w domu były piece i jak przyjeżdżałem do niej na ferie, to wiem, że moja babcia miała taki koc elektryczny, który się grzało.
Tak.
Mi to trochę przypomina ten koc elektryczny, ale jeżeli ma być mi ciepło w tyłek, to ja to...
W tyłek i w plecy, Piotrek, bo tutaj siadasz, a tutaj też ci grzeje.
Kurde, prawie jak w jakimś Mercedesie albo całkiem...
Jak w Mercedesie, tak, jak w podgrzewanym Mercedesie.
Matko, a jakieś wibracje dodatkowo?
No, no wibracje to już musisz specjalnie zamówić.
Masaże? Dobra.
Za dużo byś chciał na raz.
Dobra, słuchajcie, e, kolejną rzecz, którą chcę na testy, chcę to sprawdzić, bo, e, bo to jest niemożliwe. E, no to co? To był naprawdę e, szybki live z najbardziej wystrzałowego adresu w Zielonej Górze, czyli e, z Mechaników siedemdziesiąt siedem, z wyjątkową osobą, z Honoratką Leśną Gratką. Honoratka, ile ty masz już tych subskrybentów tam?
No nie mam dużo, ale, docie-, ale rośnie, cały czas rośnie, staram się, przekazuję, idę do łowiska, robię to w bardzo prosty sposób i z tym się z wami dzielę.
Ale rośnie. Bo ja ci... No...
I serdecznie was pozdrawiam dzisiaj.
Super, ja wam powiem tak, no mi już stuknęło trzydzieści tysięcy. Jak to Maciek, jak to, jak to, jak to Maciek powiedział, jak przyjechałem do Strzelca, mówię, Maciek, Maciek, mamy trzydzieści tysięcy, a Maciek tak pije kawę, mówi, na koncie?
No to kiedy to u mnie będzie, ale pomału, pomału.
Ja mówię, nie, na YouTubie, nie? <laughs> Więc takie rzeczy.
Ale jak zaczynałeś, też szłeś ma-, małymi kroczkami, prawda?
Tak, też, też małymi kroczkami, też małymi kroczkami.
No właśnie.
Eee, to co? Dziękujemy wam, że byliście z nami na, na żywo. Honorata, bardzo dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiamy. Dziękujemy serdecznie.
Cześć, Darz Bór, do zobaczenia.
Darz bór.